Tadeusz Rydzyk przez lata był nietykalny. Politycy PiS zabiegali o jego względy, ministrowie podpisywali kolejne umowy, a państwowe miliony płynęły szerokim strumieniem do toruńskiej fundacji LuxVeritatis. Dziś jednak sytuacja ojca biznesmena wygląda zupełnie inaczej. Po upadku władzy PiS państwo po raz pierwszy od dekad realnie naciska na Tadeusza Rydzyka, a on sam zaczyna zachowywać się nie jak rewolucjonista, lecz jak chłodny pragmatyk. I to właśnie jest najbardziej znamienne. Rydzyk nie walczy, Rydzyk negocjuje, Rydzyk ustępuje. Powodem obecnych napięć jest gigantyczny spór wokół budowy tzw. Muzeum Rydzyka, inwestycji finansowanej z kieszeni podatników. Koszt budowy wyniósł 200 milionów złotych z budżetu państwa, a dodatkowe 15 milionów złotych miało trafiać tam co roku aż do 2028 roku. Umowę podpisano za czasów ministra Piotra Glińskiego, a cały obiekt zbudowano na prywatnej działce fundacji LuxVeritatis. Państwo nie ma żadnych praw własności do terenu mimo poniesionych nakładów. Kontrole KAS i NIK wykazały naruszenia prawa. Zawiadomienie do prokuratury obejmuje przekroczenie uprawnień, szkodę majątkową na 57 milionów złotych i niezabezpieczenie interesów Skarbu Państwa. Ministerstwo domaga się obecnie 210 milionów złotych zabezpieczenia, a propozycja fundacji dotycząca hipoteki została odrzucona. Jak relacjonują dziennikarze prowadzący śledztwo, ojciec Tadeusz nie reaguje gniewem ani triumfalizmem. Nie wzywa do obrony Kościoła, nie straszy Tuskiem, nie powtarza narracji o prześladowaniu. Zamiast tego prosi o spotkania, kalkuluje, schodzi z tonu, unika medialnych starć i analizuje tak zwaną kolejność odśnieżania, czyli kim prokuratura zajmie się najpierw. To zachowanie człowieka, który zrozumiał, że jego dawni polityczni patroni nie wrócą szybko do władzy, a impet państwa jest zbyt duży, by z nim walczyć. Jeden fałszywy ruch i cały system finansowy jego imperium może rozpaść się jak domek z kart. To nie jest pojedynczy problem, to cała plątanina kryzysów. Muzeum wciąż nie ma stałej wystawy, mimo setek milionów złotych z publicznej kasy. Brakuje 6,5 miliona złotych na dokończenie projektu, a ministerstwo odmawia poręczenia. Rada Muzeum przestała istnieć, bo jej kadencja wygasła w grudniu 2023 roku, a kandydatury zostały odrzucone. Wykonawca budowy, firma Rafako, ogłosiła upadłość, a koszt inwestycji wzrósł z 90 do 180 milionów złotych. Fundacja żąda od niej 28,5 miliona kary za niedziałającą bramę.
Gdyby wszystkie umowy zawarte przez Fundację Rydzyka zostały dziś prześwietlone, skala nieprawidłowości mogłaby być ogromna, nawet dla największego medialno-biznesowego imperium Kościoła w Polsce. To przecież Rydzyk był luksusowym dostawcą propagandy dla władzy, milionowym beneficjentem Funduszu Sprawiedliwości, aktorem politycznym, a nie duchownym. Przez lata nikt go nie ruszał. Dziś sytuacja jest odwrotna. To on musi uważać, żeby nie spaść jako pierwszy z walca rozliczeń. Kluczem mogą okazać się faktury wystawiane na instytucje publiczne. Bo jak legalnie opisać na fakturze: uderzyliśmy w Tuska, zrobiliśmy wam dobrze w wiadomościach, przepchnęliśmy materiał polityczny? Nie da się. Dlatego istnieje realne ryzyko poświadczenia nieprawdy, wyłudzeń VAT, czyli różnicy między 8% a 23%, prania pieniędzy i finansowania agitacji politycznej ze środków publicznych. Jeżeli prokuratura pójdzie śladem faktur, problemy mogą dotknąć nie tylko Rydzyka, lecz całą sieć współpracujących z nim mediów i polityków. Ojciec Tadeusz wyjątkowo szybko dostrzegł zmianę układu sił, jego elektorat się kurczy, patroni polityczni słabną, służby zaczynają działać, Watykan patrzy z dystansem, a wpływy arcybiskupa Rysia burzą układ Jędraszewskiego, na który liczył. Dlatego dziś stosuje strategię przetrwania. Ja nic nie robię, ja tylko czekam, ja się nie kłócę, ja się dogadam, ja chcę spokoju. To nie kapitulanctwo, to instynkt samozachowawczy. Rydzyk nie ma już gwarancji, że jego dawni sponsorzy wrócą do władzy. Nie ma gwarancji, że Kościół stanie za nim murem, a każdy jego błąd może zostać wykorzystany. Najbardziej prawdopodobny plan to zachowanie resztek wpływów, pilnowanie majątku fundacji, negocjacje z państwem i rola ostrożnego seniora Kościoła, który nie ryzykuje otwartych konfliktów. Po raz pierwszy od 30 lat znalazł się w sytuacji, w której to państwo dyktuje warunki, to politycy nie boją się go tak jak dawniej, to on musi ustępować, a jego imperium może zostać rozliczone punkt po punkcie. Jeżeli ruszy pełna kontrola finansów, dotacji, faktur i przepływów między fundacjami, konsekwencje mogą być historyczne. A pragmatyczna cisza Rydzyka tylko potwierdza, że doskonale zdaje sobie z tego sprawę. Zasubskrybuj kanał Antyteizm, kliknij dzwoneczek i bądź na bieżąco z naszymi materiałami.